Siema, tutaj ja, Radojones. Dzisiaj będzie to streszczenie czterech sezonów serii Minecraft Ucieczka. Pierwszy sezon miał dziewięć odcinków, drugi sezon jedenaście, trzeci sezon dwanaście oraz czwarty i ostatni sezon miał pięć filmów, co łącznie daje nam trzydzieści siedem odcinków. Także naprawdę dosyć dużo tych odcinków było. Było tych odcinków, co ciekawe, więcej niż taki JailBreak R P. Także ja już nie przedłużam i zacznijmy streszczenie. A więc główny bohater to Radosław Kowalski. Mieszkał on w mieście Mitrowica, które było najgorszym miastem w całym kraju, jak, jak on się nazywał, Horizon. Były tam naprawdę tragiczne warunki do życia, była tam bardzo duża przestępczość. No i ogólnie była to jedna wielka, w skrócie, melina. Nic więcej chyba dodać nie trzeba. Natomiast posiadał on dwóch przyjaciół w tym mieście. Ich imiona, co ciekawe, nie są znane. Natomiast przyjaciel głównego bohatera zdobył taki drewniany mieczyk. Może to nie jest jakaś super broń, ale jednak. Przyszli i zaatakowali strażnika granicznego, po czym uciekli do Burgas. Od razu po przekroczeniu granicy weszli oni do Biedronki i ukradli artykuły spożywcze. Poszli oni do altanki, w której przespali swoją pierwszą noc. W drugim odcinku, tak jak w tytule, odbył się napad na bank. Przyjaciele Radosława zagadali pracowników, po czym on ich zabił, weszli do zaplecza, rozwalili safe i ukradli co najlepsze właśnie z sejfu. Trójka poszła rozmieniać ważne surowce na pieniądze u kantora. I po tym jak wyszli, czekał na ich policjant, ale był on tylko jeden i go pokonali. Za pieniądze z napadu wszyscy kupili już sobie mieszkania. W trzecim odcinku tak naprawdę nie działo się nic szczególnego. Z ważniejszych rzeczy ogarnęli sobie telefon, dzięki czemu mogli się kontaktować na odległość. Natomiast w czwartym odcinku odbył się kolejny napad na bank. Tym razem bank był kompletnie pusty, także weszli sobie do zaplecza i nikt im kompletnie nie przeszkodził. W piątym odcinku ponownie też nie działo się nic szczególnego. Było to najzwyczajniejsze w świecie zwiedzanie innych miast i tyle. W szóstym odcinku natomiast działo się bardzo dużo. Był to news telewizyjny, w którym zostało ogłoszone przemówienie prezydenta Mitrowicy, które wprost nawoływało do konfliktu. Więc pozostałe miasta poszły na wojnę z Mitrowicą. Do Mitrowicy przyszedł anonimowy człowiek, który zaczął ją wysadzać i wysadził całe miasto. Zdenerwowany prezydent Mitrowicy sam w swojej osobie przyszedł do Stuttgartu i zrobił z nim dokładnie to samo, co stało się z Mitrowicą. Niestety chyba za bardzo się poczuł i wysadził samego siebie. W siódmym odcinku policja w końcu zainteresowała się zachowaniami trzech głównych bohaterów. Kiedy oni sobie smacznie spali, oni dzwonili im do drzwi, oni wstawali, Nieuzbrojeni i ich zabierali. I zabrali wszystkich bohaterów do więzienia. Więzienia, które zostało zbudowane na tym, co tak naprawdę zostało z Mitrowicy. Dobudowano tak naprawdę jakimiś najgorszymi materiałami i zaklejono to, co zostało rozwalone. No, były to tragiczne warunki. Kolega za to robił jakieś nienormalne rzeczy w tym więzieniu. I po tym został wrzucony do tej samej celi ze swoim przyjacielem. W pewnym momencie w trójkę zaczęli nawalać strażnika i na szczęście strażnik został zabity. Po czym uciekli z tego więzienia, chociaż było naprawdę bardzo słabo zabezpieczone. Był niestety pewien problem, ponieważ cały majątek został skonfiskowany. Także Radosław Kowalski poszedł do roboty, na naprawdę całkiem ciężką robotę, u Meksykanina, który posiada naprawdę bardzo, bardzo dużą farmę. Więc skończył się sezon pierwszy, no i zaczął sezon drugi. Protagonista podczas chodzenia po Rotterdamie zobaczył bardzo ciekawy fioletowy kościół. Postanowił, że wejdzie do niego i spotkał on Johnny'ego Gata z gry Saints Row, który tako zaprosił jakiegoś nieznanego człowieka do gangu świętych oraz pokazał on swoją naprawdę całkiem sporą bazę. A więc Radek przyszedł do swojego przyjaciela i zaproponował on mu też dołączenie do tego gangu. Po czym Johnny powiedział, aby przyjść do jego starego przyjaciela, Pierce'a Waszyngtona, aby go też zachęcić, aby wrócił on do gangu świętych po emeryturze. Odbyła się pierwsza misja zniszczenia gangu Familia, który miał w planach zniszczenie gangu świętych. Obaj panowie, którzy wykonali misję, mieli zdobyć ich plan. No i plan niby był, ale była tam informacja, że trzeba pójść do drugiej bazy gangu Familia. Po czym wyważyli kolejne drzwi i weszli do kolejnej bazy, w której faktycznie czekał już na ich plan zniszczenia gangu świętych. Po przekazaniu tego planu do Johnny'ego Gata, rozkazał on pójść do kolejnej bazy, tym razem bazy kolejnego gangu, Królowie Życia. A więc już czas przejść do trzeciego odcinka, w którym będzie kolejny news telewizyjny.
W którym można
Można dowiedzieć się, że jest ogromna wycinka drzew ze względu na to, że drzewa zostaną przeniesione do nowych państw, które za chwilę powstaną, czyli państwo bałkańskie oraz Cebulandia. Poza tym bardzo została rozwinięta komunikacja miejska. W czwartym odcinku natomiast Johnny Gat każe swoim sojusznikom pójść do Niko Bellicia z G T A cztery i zachęcić go do dołączenia do gangu, aby umocnić pozycję. Mimo że nie był on do końca przekonany do tego, czy dołączyć, postanowił, że dołączy. Niko Bellic wraz ze swoimi nowymi przyjaciółmi został wysłany na misję aby zniszczyć gang z Albanii. Członek tego gangu na szczęście powiedział, kto jest jego szefem i powiedział, że jest to hip-hopek. Więc została przejęta jedna z ich baz, potem została nawet wysadzona, ale dalej jeszcze dużo, dużo pracy przed nimi. Po naprawdę wyczerpującej pracy Johnny Gat pokazuje głównemu protagoniście jego nowy pokój. Dwa dni później Johnny Gat wraz z Rico Rodriguezem wrócili po akcji. Spotkali Menela pod kościołem, dali mu pieniądze. Główny bohater był na tyle zmęczony, że spał dwa dni, natomiast właśnie ten Rico Rodriguez bardzo mocno rozwinął bazę, pokazał sporo, sporo, naprawdę sporo nowych pomieszczeń. Przykładowo taki nowy, ukryty safe, nowy bunkier, który jest bardzo mocno zabezpieczony, bardzo mocnymi materiałami, który ma aż dwa wejścia, a jeszcze dalej jest kolejny bunkier. Sala konferencyjna, podwodne metro, w którym jest dostęp do farm zwierząt oraz prywatnego kina. I wiele więcej, bo tego było naprawdę bardzo dużo. Podczas zwiedzania pomieszczenia Johnny Gata okazało się, że Menel wszedł, co było sporym zagrożeniem, ponieważ okazało się, że wcale ta baza nie jest tak bardzo bezpieczna. Ale mimo wszystko zaprosili go do gangu, żeby nie było. W kolejnym, już szóstym odcinku wraz z Menelem, który zagadał szefa mafii Triada oraz właściciela Chińczyka w Preszowie, zostali na-, wysłani na zniszczenie kolejnego gangu, który zagrażał i świętym, i ogólnie zwykłym ludziom. Okazało się, że warunki, e, w jakich to wszystko jest robione, całe to jedzenie jest po prostu, są tragiczne i nie spełniają żadnych zasad B H P. Na szczęście szef został pokonany, no i kolejny gang już był za nimi. Potem wszystkim zrekrutował on swojego starego przyjaciela z Mitrowicy do gangu świętych. Kolejny odcinek, siódmy sezonu drugiego, to ponownie news, w którym możemy dowiedzieć się tego, że oficjalnie już powstały takie państwa jak Cebulandia oraz Bałkany. Warunki mieszkalne niestety, w, czy to w Cebulandii, czy to w państwie bałkańskim nie wypadają najlepiej i często są dziurawe ściany czy podłogi. W Warszawie powstał grób nieznanego bohatera, ponieważ osoba, która zniszczyła Mitrowice, niestety została zamordowana, nie wiadomo przez kogo. Poza tym pojawiła się informacja, że policja poszukuje członków Gangu Świętych. W ósmym odcinku został przedstawiony nowy członek Gangu Świętych. Jest to dokładnie Trevor Phillips, który wraz z głównym protagonistą serii pójdzie śledzić hip-hopka, który był zdenerwowany na to, że mieszkanie, w którym była jedna z jego baz, zostało wysadzone przez Niko Belicia i innych. Członek gangu z Albanii, który z nim rozmawiał, otrzymał najgorszą karę, jaka jest możliwa, za to, że nie pilnował bazy. Trevor razem z Radosławem śledzili hip-hopka I zobaczyli jego bazę. W dziewiątym odcinku Radosław wraz ze swoim przyjacielem ponownie poszli do tej bazy, tym razem zabili członków i później przebrali się za ich stroje. Podsłuchiwali, co się dzieje, szpiegowali i zobaczyli Niko Belicia, który przebywał w bazie gangu z Albanii. Okazało się, że Niko podawał wszystkie informacje, jakie są o świętych właśnie członkom gangu z Albanii. Gdy Niko przyszedł do bazy, został zabrany do sali tortur, w której został oślepiony oraz ogłuszony. Później został wrzucony do więzienia. Po tym wszystkim cały gang wyruszył do bazy i pokonali gang. Chociaż co ciekawe, nie było tam hip-hopka. I później totalnie nie wiadomo, co się stało z nim. Okazało się, że raper Mario Kontrargument został tam uwięziony ze względu na to, że namawiał ludzi na branie pożyczek na kryptowaluty i za wers mordo nie żaden hip-hopek, to jest król popu, nie popek. W jedenastym odcinku sezonu drugiego postanowili napaść na bank Maze Bank Tower w Sarajewie. Był to największy bank na całych Bałkanach. Po obrabowaniu tego banku na dodatek jeszcze go wysadzili. I naprawdę zostało z niego bardzo, bardzo mało. W taki huczny sposób kończy się sezon drugi i zaczyna się sezon trzeci. Na początku pierwszego odcinka policjant staje pod kościołem. Kiedy Johnny Gat wyszedł z kościoła, rzucił on flashbang, który ogłuszył wszystkich i Johnny Gat w taki sposób został zabrany do więzienia za napad na Maze Bank Tower. Pozostali członkowie, którzy byli naprawdę zdziwieni zaistniałej sytuacji, uciekli do państwa kwitnącej wiśni, gdzie znajdowała się w Tokio kolejna baza gangu świętych. Może nieduża, ale zawsze coś. A więc podczas drugiego odcinka Johnny Gat jest przesłuchiwany. Nie odpowiada on kompletnie na żadne pytanie, więc osoba, która go przesłuchiwała, poszła, aby wziąć rzeczy do torturowania. I właśnie w tym momencie koledzy z drużyny przyszli i uratowali go właśnie w taki sposób, ponieważ nie było tego człowieka wtedy. Podczas gdy rząd Tokio przez wiele lat zbroił się, aby zaatakować pillagerów, w tym momencie święci w kilka minut rozwalili całe, całe ich miasto i dosłownie pogrążyli rząd, który mimo że było tam znacznie więcej ludzi, mimo że mieli większe zasoby pieniężne, to i tak wypadli gorzej od członków gangu świętych. Potem przypłynęli oni do kolejnej swojej nowej bazy na wodzie. W kolejnym już czwartym odcinku sezonu trzeciego jest news, w którym, no tak jak redaktor najpierw chwali Gang Świętych za zniszczenie gangu z Albanii, ale później troszeczkę się skarży na Gang Świętych ze względu na to, co zrobili w Sarajewie. Sarajewo ogłosiło upadek, prezydent Z tego co wiadomo, naćpał się. No i zaśmiano się z rządu państwa kwitnącej wiśni. W kolejnym już piątym odcinku poszukiwano formy kontaktu z Aidinem Pearce'em, który w Chicago pokonał system C T O S, który chciał ingerować w życie obywateli. To samo chciał zrobić rząd państwa kwitnącej wiśni. Chciał ingerować w życie obywateli. Więc Johnny Gat kazał znaleźć go i żeby im pomógł w zniszczeniu tego systemu. W następnym już szóstym odcinku Aiden Pearce zyskał dostęp do kamer. Później zaczął skanować on komputery w poszukiwaniu kodu źródłowego programu C T O S. Udało mu to się znaleźć i później dowiedział się, kto założył cały ten C T O S. Okazało się, że był to Eryk Zimowski. Po czym wbili na chatę Eryka Zimowskiego i go zakatowali na śmierć. Rząd wysłał ogromną ilość wojska na świętych, oni na szczęście dali z tym radę. No i w mediach ponownie zaczęto naśmiewać się ze słabości tego rządu. Był naprawdę bardzo słaby. Jednak mimo wszystko chcieli oni mieć już spokój i w kolejnym już siódmym odcinku uciekli oni do państwa bałtyckiego i zamieszkali oni w Wilnie. W ósmym odcinku sezonu trzeciego, zatytułowanym Czy to wojna, zostały przedstawione przemówienia prezydentów różnych miast, którzy wprost byli przeciwko Horizon, bardzo wulgarnie się wyrażając i wprost nawołując do konfliktu. W następnym odcinku, dziewiątym, przychodzi bardzo ważna osoba dla rządu państwa bałtyckiego, która oferuje pieniądze za to, żeby pomóc na wojnie z Horizonem. E, obiecuje pieniądze, ale tych pieniędzy później tak czy siak nie da. Po tym wszystkim te miasta zostały bardzo mocno wysadzone i bardzo na tym ucierpiały. Od razu po tym wysłali troszeczkę żołnierzy do państwa bałtyckiego, ale szybko zostali zniszczeni. W następnym, już dziesiątym odcinku miasto, jakim jest Wilno, zostało bardzo mocno wysadzone przez wojsko Horizonu i bardzo mocno na tym ucierpiało. Natomiast Johnny wraz z głównym protagonistą serii zostali wysłani na wojnę do Warszawy oraz Radzymina, gdzie Horizon wysłał swoje wojska. Było naprawdę sporo tego wojska, ale na szczęście wygrali. W następnym już jedenastym odcinku sezonu trzeciego, zatytułowanym Pomoc na Bałkanach, działo się to, co właśnie jest w tytule, czyli była pomoc na Wa- ba- Bałkanach. Główni bohaterzy pomagali w różnych miastach na Bałkanach. Na szczęście pokonali wojsko Horizonu.
W następnym już dwunastym odcinku odbyły się napady na aż trzy banki w najbogatszym państwie, jakim jest państwo skandynawskie. Odbył się napad na bank w Helsinkach, w Sztokholmie oraz Oslo. Były to banki, które były dosyć mocno zabezpieczone, no ale na szczęście Aiden Pearce wiercił wiertłem, a inni walczyli z policją. W taki sposób skończył się najdłuższy, czyli sezon trzeci. I w tym momencie zaczyna się ostatni oraz najkrótszy sezon czwarty. Rico Rodriguez wstaje, a tu leży łeb Pierce'a Waszyngtona na podłodze. Potem przychodzi Johnny Gat i wy-, przywalił mu siekierą. Johnny Gat zaczyna gadać jakieś głupoty i okazuje się, że wykupiły go rosyjskie służby. Odbywa się ucieczka do państwa skandynawskiego, gdzie ogarnęli już sobie mieszkanie. Później nawet jakieś sobie zjedli jedzenie. I nagle pojawia się K G B, więc ci, co zostali, są zmuszeni do ucieczki. Popłynęli do Islandii, gdzie ogarnęli sobie mieszkanie w postaci latarni morskiej. Taka swojska, fajna wieś i ogólnie było tam fajnie. Poznali wiele osób, nawet poznali prezydenta tego miasta, George'a Browna i wiele, wiele innych osób. Myśleli, że tak sobie dożyją do starości, ale jednak dostali telefon od K G B, po czym pojawili się. Więc postanowili po tym popłynąć na południe oraz wschód, do Wielkiej Brytanii, gdzie znaleźli już sobie bardzo fajne mieszkanie. Natomiast typ, który posiadał ten dom, był bardzo denerwujący oraz bardzo dziwny. Natomiast niestety otrzymali kolejny raz telefon od K G B i ponownie się pojawili. I znowu są zmuszeni do ucieczki. Tym razem do Stanów Zjednoczonych. Dopłynęli oni do Nowego Jorku. K G B zadzwoniło do nich, że dopłynęli do Nowego Orleanu, więc K G B ich nie znalazło. Właściciel hotelu podał trutkę na szczury nowemu koledze, po czym z-, był ścigany i zabity został. A więc tak, moi drodzy, to tyle. To cała seria została już omówiona. Cztery sezony. Tak, cztery sezony zostały omówione w dwadzieścia minut. Cała, naprawdę całkiem długa seria została omówiona w dwadzieścia minut. Także jeśli ktoś nie obejrzał ani jednego odcinka, myślę, że już wie, o co chodzi w tej gr-, serii. Tak naprawdę, e, cała seria została omówiona. E, jeśli chodzi o jakąś tam kontynuację tej serii, to przypominam, że, e, na kanale pojawił się już w, kilka dni temu pierwszy odcinek z serii Minecraft Operacja Belgrad. To jest, y, seria, która jest w tym samym uniwersum jakby. Y, wiele lat po tym i postacie, które tam występują, nie mają zbytnio dużo wspólnego z tym, co się działo, ale tak, to dalej to samo uniwersum. Także to tyle.
Dziękuję bardzo za oglądanie. E, Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Zostaw łapkę w górę. Zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale. I to tyle. Nara!